Stój. Stój.
Czekaj. Czekaj, tu idziemy. Ja. Chodźcie tu.
Witam Was, moi drodzy, z życia na ranczu. Jak widać, konie po dwóch dniach w stajni, bez ruchu jakiegokolwiek, dzisiaj muszą wypalić trochę energii. Jedno mnie tylko zastanawia i niepokoi, bo one tu są w moim, jakby to powiedzieć, warzywniaku, który już przeszedł do historii, ale został jarmuż. I teraz zastanawiam się, jak je wpuściłem dopiero, czy ten jarmuż czasami im nie zaszkodzi. No jest to zdrowa roślina. Koniki polskie to jednak nie są głupie konie. One się potrafią same leczyć różnymi roślinami, jak są na wolności w tych yy, rezerwatach swoich. Bo zobaczcie, ja sobie zrywam. Zawsze jak tu byłem, to te najmłodsze listki jak sałatę. No to ma dużo zdrowych pierwiastków. Mam nadzieję tylko, że im nie zaszkodzi. Bela, odsuń się trochę, bo ja bym nie chciał później weterynarza wzywać. Mhm, mhm. Wiedziałem, że dzisiaj będzie ciekawie. Się w sumie zbierałem do nagrywania i pokazania wam, co się u mnie dzieje, ale, ale się udało. To się denerwujesz tu. Aha, ty trawkę sobie szukasz nową, świeżą. Jestem ciekaw, kiedy one zaczają, że tu jeszcze są ziemniaki niewykopane częściowo. No takie słabsze grządki były. To zostawiłem, cyganek. Odseparuj się trochę od tego. Ty też. Bo to jest chyba, nie wiem, na kapuś, kapustowate, czy jakie ten jarmuż jest. Będę musiał poczytać dokładniej. Wiem, że dla ludzi to jest zdrowe, ale dla koni może być niekoniecznie. Mhm. Fajnie, fajnie się pokazują. No i podobno ten jarmuż może sobie zimować. Także widać, że te mrozy, co były, mu nie straszne.
Becia, ci to smakuje, bo zielone soczyste, nie? Dopiero mamy chyba parę dni. Gdzieś będzie, nie wiem, pięć, cztery. To tak zdążyłem im tą zielone, co na bieżąco woziłem. Zdążyłem im całe wydać. To tam normalnie w tych boksach aż mokro od tej trawy było. Takie to soczyste. A teraz im brakuje, parę dni na sianie samym to im brakuje tego. Żebym konie nie musiał weterynarza wzywać czasami, bo będzie bida. No, już Belcia. Becia, Bela, poszły. No. Dalej. Tam na dół. No. Ładnie pokazywać, jak się <clears throat> siano wcina. Jak się dogadujecie. No Daisy, nie bój się. Co się boisz? Klarcia chyba tam coś poczuła innego. I co, aż tak wam smakuje to? Cygan, ty wiesz, że masz słabszy żołądek jak one. One potrafią dwa wiadra ziemniaków zjeść, nic im nie będzie. A ty zjesz jedną pyrkę i już masz ochwat, więc dajmy sobie luz. Chociaż ty daj sobie luz, bo ja nie wiem, jak to się skończy. Aż tak wam to smakuje? Becia.
Aha, a dla osób taka informacja, kto by chciał z dziećmi przyjechać, będziemy organizować kuliki po dwie, trzy pary sanek. Oczywiście zapraszamy z własnymi saneczkami. Umawiamy się telefonicznie i możemy sobie takie małe kuligi urządzać. O, oto na tym tutaj srokatogniadym wałaszku o imieniu Cygan. Więc zapraszamy do kontaktu. Zima, jak widać, się rozpoczęła, chyba nie odpuści za szybko, bo będzie jeszcze w przyszłym tygodniu dosyć mróz. Za dnia i wieczorem, i w nocy. Widać po tym, jak konie skopały, że nie ma aż takiej zmarzliny, ale śnieg się fajnie trzyma, także te kuliki mogłyby wypalić. No i tym akcentem zakończę dzisiaj to krótkie podsumowanie tego ogródka. Co ty tu masz, Klarcia, dobrego? A, buraczka żeś dorwała chyba jeszcze, co? Bo tu niektóre buraczki jeszcze zostały. Hmm? Tak? Dobrze, dobrze, jedz sobie. Yy. Tak więc tym akcentem do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.